Cześć, witajcie na kanale Łukasz Kocha Komiksy. Cześć Szymon.
Cześć Łukaszu.
Tak, spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać, no, bo nam wpadł fajny, ciekawy pomysł, żeby porozmawiać o nowościach z DCcomics zapowiedzianych przez Egmont, Klub Świata Komiksu na marzec i kwiecień tego roku, żeby przyjrzeć się bliżej tym pozycjom.
Dokładnie. W przeciwieństwie do tego, co u mnie są nagrywania, gdzie tak przylatujemy po wszystkich wydawnictwach na początku miesiąca, teraz skupimy się bardziej, powiemy troszeczkę więcej o tych zaproponowanych, planowanych przez Egmont wydaniach właśnie DCcomics.
Zgadza się. I nie tylko, jeszcze wspomnimy o kilku ciekawostkach, które Egmont zaprezentował na swoim kanale, ten STORYHOUSEEGMONT na YouTubie. My się trochę odniesiemy do tego, co myślimy. No to co może? Zacznijmy od marca. Ja tu mam listę, mam nadzieję, że wszystko zawarłem. Oczywiście nie jestem alfą i omegą, mogę się mylić. No i co? Zacznijmy może od drugiego tomu przygód rodziny Wayne'ów. Ja tu mam rozpiskę i to tom będzie zawierał rozdziały 26 do 51, jeśli chodzi o rozdziały tej webtonowej mangi, która nadal wychodzi na świecie.
Nie, to nie manga chyba, to nie jest manga, tylko seria webtonowa.
Znaczy, przepraszam, tak, ale w stylu mangowym. Przejęzyczyłem się, oczywiście.
Zgadza się. Znaczy, dla osób, które są zachwycone tym pierwszym tomem, to będzie fantastyczna kontynuacja. Podejrzewam, że jeżeli kogoś ten koncept nie do końca chwycił, to raczej będzie więcej tego samego.
<laughs> Tak pokazuję, bo chyba w tą... Dobra, ale nie, no oczywiście każdy ma inny gust i my się tak śmiejemy między sobą, tak trochę złośliwie. No dobra, to teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy, tu może trochę więcej powiemy. Action Comics, powrót Metallo.
Tak.
Johnson, ale zaraz, jak on ma...
Philip Kennedy Johnson. Philip Kennedy Johnson.
Filip? No widzisz, dzięki za ratowanie.
Philip Kennedy Johnson.
Tak, dzięki za ratowanie.
I tak. I cały czas wychodzi na to, że Philip Kennedy Johnson prowadzi serię Action Comics. On zabrał nas do świata wojny w poprzednich trzech tomach. Były trzy tomy serii. Mieliśmy powrót Kal-Ela, który tak łączył wątki z serii Action Comics i serię Superman Syn Kal-Ela.
Zgadza się.
No i teraz mamy właśnie nowy start.
Tak.
Ci, co czytali Powrót Kal-Ela, zapewne zauważyli, że tam były takie trzy jakby punkty końcowe, trzy epilogi. Epilog do serii Przygody Supermana John Kent, co już się ukazało w styczniu tego roku.
Tak. Tak.
Było, że ciąg dalszy właśnie w Action Comics, który ma mieć premierę w marcu, i ciąg dalszy w serii Superman, który ma mieć premierę w lutym. Czyli to są nowy rozdział. I tak, za Supermana odpowiada, z tego co pamiętam, Joshua Williamson.
Za serię, tą historię Supermana, syna, przygody Supermana Jonathana Kenta to odpowiadał oczywiście Tom Taylor. No i tutaj mamy Philipa Kennedy Johnsona.
Tak.
Powiem ci, co mnie zaskoczyło na okładce. Mnóstwo Supermana.
Dan Mora. Rodzinka Supermanów, taka duża rodzina Supermanów.
Mnóstwo Supermana. Tak. Ona się powiększyła, więc bardzo jestem ciekawy, jak to wyjdzie, bo o ile historia na tym świecie wojny mi się podobał początek strasznie, arena też świetna była dla mnie, to końcówka mnie troszeczkę rozczarowała. Po prostu było takie fajne budowanie napięcia i tam koniec, no nie sprostał oczekiwaniom.
Zdarza się. Zobaczymy, jak to się rozwinie. No i co? I kolejny, tym razem ja mam na liście Hellblazera, to jest już drugi tom Paula Jenkinsa, znaczy ze scenariuszem Paula Jenkinsa.
Tak.
Jednego z lepszych, jeśli nie jednego z najlepszych scenarzystów, którzy mieli możliwość tworzyć przygody tej postaci.
Tak. I tutaj jest jeszcze na okładce taka ciekawostka, że jest DC Black Label. Tylko nie pamiętam, czy to już ma wrócić pod szyld Vertigo, ale pani Martyna Chrzanowska na swoim nagraniu na YouTubie, o którym wspominałeś na tym kanale, mówiła, że będą starali się utrzymać logo w seriach tak, jak się zaczynało.
Mhm.
Jeżeli im licencjodawca, czyli DCcomics pozwoli, to jak zaczęli z logo na przykład Black Label, to będą starali się iść do końca Black Label i tak dalej. I tutaj jeżeli chodzi o Hellblazera, co warto wiedzieć dla tych, co się zastanawiają, czy to jest drugi tom, a tych Hellblazerów jest dużo. Oni są wydawani autorami. Mamy trzy tomy Mike'a Careya, z tego co pamiętam.
Tak.
Wcześniej były ze 3 tomy Garth Ennisa. Mnóstwo, po prostu po autorach idzie.
Dostaniemy wszystko, ogólnie wszystko dostaniemy o tej postaci, co wyszło w Stanach.
Więc tak. I to wychodzą takie grubaśne tomy właśnie dla kolekcjonerów. Więc jeżeli ktoś jest wielkim fanem Johna Constantina, to po prostu sobie raz na 3-4 miesiące kupuje jeden komiks. Tak wydaje się, że taką częstotliwością wychodzą.
Zgadza się. No kolejną pozycją u mnie jest Kraina Koszmarów. Tego nie czytałem, ale bardzo dużo dobrego słyszałem. No i kolejny tom pisany przez Jamesa Tyniona IV.
Tak, tylko to jest uniwersum Sandmana i tu trzeba zwrócić uwagę, że po pierwsze jest teraz kontrowersja, jeżeli chodzi w ogóle o Sandmana i jego twórcę. No i to uniwersum Sandmana to jest takie z jednej strony twórcze rozbudowanie świata stworzonego przez Neila Gaimana, a z drugiej strony można powiedzieć, że to jest takie trochę odcinanie kuponów, ponieważ poszliśmy fabułą dalej po tym głównych wydarzeniach, ale jest kilka serii, niektóre bardziej lub mniej udane i to chyba będzie dobre.
Mhm.
Tynion potrafi, jak mu się za bardzo nie pchają redaktorzy, to potrafi napisać coś mądrego, fajnego.
Tak, tak. I to tym bardziej, że to jest też po części horror. A w tym gatunku on jest mistrzem, stąd w nagrody Eisnera w 2021, 2022 i 2023.
Mhm.
Znikąd się nie wzięły te nagrody. Przejdźmy dalej. Batman, Ziemia niczyja, owoce ziemi. To już się nie wypowiem, bo przepraszam, nie czytam. Może kiedyś nadrobię, nie czytam tego, no to śmiało, Szymon.
Ja czytałem, zatrzymałem się na tomie drugim i generalnie, jeżeli dobrze pamiętam, to od tomu numer 4 to jest właściwa ziemia niczyja, bo wcześniej Egmont wydał prolog, taki wstęp, kiedy mieliśmy ten kataklizm, który nawiedził miasto Gotham i już od tego momentu jest miasto tą ziemią niczyją, No Man's Land, odcięte od reszty Stanów Zjednoczonych, pozostawione same w sobie.
Mhm.
No i tutaj mamy Batmana, jego sojuszników, którzy próbują w jakiś sposób utrzymać porządek.
Mhm.
I rzecz, która tutaj można zwrócić uwagę, to ilość stron i cena. Bo tutaj mamy 600 stron. Kobyła straszna, a cena cały czas jest utrzymywana na tym samym poziomie, co te wszystkie tomy po prostu od dłuższego czasu. Więc to jest naprawdę pozytyw i fani klasycznego Batmana mają co czytać po prostu od wydawnictwa Egmont.
To dobrze. To dobrze. Kolejną u mnie pozycją na liście marcowych nowości od Egmontu jest Batman Nocne Koszmary. To jest w stosunku do oryginału zmienione, bo w oryginale mieliśmy to po prostu, to był event. Te Nocne Koszmary bez nazwy Batman. I to są konsekwencje planety Łazarza. Czyli żeby znać kolejny event, trzeba znać poprzedni event. Trzeba poznać.
Tak, i tu z tego, co ja wiem, jest kontrowersja, ponieważ dodano słowo Batman, ale analogicznie było z serią Batman Metal, gdzie w oryginale było Dark Nights Metal.
Tak. Tak.
Batman Death Metal też był Batman dodany, bo to jest Batman jest najpopularniejszym superbohaterem.
Bo to się sprzeda dzięki temu, no nie oszukujmy się, lepiej.
Tak, przy czym kontrowersja polega na tym, że prawdopodobnie nie dodali tutaj tie-inów, czyli zeszytów Batmanowych do tego eventu. Więc dodali słowo Batman, a nie dodali Batmanów.
A. <laughs>
Ale cóż, eventy rządzą się swoimi prawami.
No dobra, nie wypowiem się na ten temat.
Egmont jest, podejrzewam, zobowiązany jako jedyny wydawca wydawać te wszystkie eventy, czy one są dobre, niedobre, po prostu dostajemy wszystkie, bo tak to działa.
Tak. No i to, co ty chwaliłeś, bardzo ci się podoba, to, co jest wydawane. Kolejny tom niepisany Mike'a Careya.
Tak.
I to... No mów, mów.
To jest tak fajnie napisane, bo masz mieszankę, niby komiks opowiada o rzeczy, powiedzmy, rzeczy realnej, czyli opowiada o realnych, hipotetycznie wydarzeniach, gdzie mamy tego syna, autora książki, gdzie główny bohater tej książki ma imię, wziął od tego, jakby jest jego postacią, tego głównego bohatera, Tomego Taylora, była inspirowana postać fikcyjna w książce. Tylko że jak to czytasz, to ten rzeczywistość z tą fikcją zaczyna się zacierać. I to jest bardzo intrygujące i oczywiste aluzje do Harry'ego Pottera. Bardzo oczywiste, celowe i nawet przez przypadek, co myślałem, że trochę mnie rozwaliło ze śmiechu, nawet jest to, że na koniec zawiązała się drużyna z odpowiednikami Harry'ego, Rona i Hermiony.
Mhm. <laughs> Dobra, zaciekawiłeś mnie jeszcze bardziej, kiedyś sięgnę. I jeszcze bym dodał ciekawostkę, no bo pani Martyna Chrzanowska, ona powiedziała, że jeszcze trwają dyskusje w gronie redakcyjnym Egmontu, czy ta seria zamknie się w 5 albo w 6 tomach.
Okej, tylko pytanie właśnie, czy to jest kwestia taka, że ona można ją przerwać, czy na przykład połączyć tomy na koniec, bo
No nie wiem, zobaczymy. No, dyskusja trwa nadal. To tyle, jeśli chodzi o marzec. Nie wiem, jeśli coś przegapiłem, to śmiało.
tak, zależy od czytelników. Zależy od czytelników tak naprawdę, czy są zainteresowani, czy nie. Znaczy, wiesz co, zanim przeszlibyśmy do kwietnia, to ja bym jeszcze wrócił na chwilkę do lutego. Wiem, że nie mieliśmy o nim gadać, ale w lutym są dwa DC Deluxe, a ani w marcu, ani w kwietniu nie ma żadnego.
Tak.
I tu jest rzecz, która może być ciekawa i bardzo mnie intryguje, czy ta wielka zmiana o tej linii wydawniczej będzie już w lutym, czy dopiero gdzieś od maja, czerwca.
Tak. A ja wiem, o co chodzi. Wiesz co, chyba się dopiero przekonamy, jak pierwsze osoby kupią te komiksy. Albo zostaną zaprezentowane bez obwoluty, no bo pod obwolutami mamy dostać zamiast czarnej okładki, okładki kolorowe z grafikami.
Tak. Czyli klasyka DC Deluxe, które było linią wydawniczą, nie wiem, z 10-15 lat, zmienia się po prostu.
Ciekawe.
Ja mam mieszane uczucia, bo z jednej strony te obwoluty mnie troszeczkę drażniły, bo były niepraktyczne w czytaniu. Z drugiej strony po zdjęciu ten komiks zyskiwał jakąś taki niepowtarzalny klimat, że to jest coś bardziej większego.
Mhm.
Nie wiem, jak to nazwać.
Ekskluzywnego właśnie, takiego lepszego, lepiej wydanego.
Tak. No właśnie. Tak. Tak. Wersja deluxe, że to nie jest po prostu zwykły komiks ze zwykłą okładką, tylko on się wyróżnia. Ta okładka była właśnie też taka specyficzna, ale
Ale słuchaj, zobaczysz, jak to było, zostanie wydane.
pytanie... No właśnie. Tak, no bo wiesz, jeżeli wrócimy, włożymy tam taką zwykłą lakierowaną okładkę, jaką masz w tym standardzie egmontowym, twardookładkowym, to nie będzie już tej różnicy, tego Mam mieszane uczucia po prostu. Nie umiem tego...
No powiem ci tak, jak ja kupuję na przykład omnibusy czy grubsze wydania zbiorcze z DC w oryginale, no jestem zadowolony w większości z tych okładek, które dostaję pod obwolutą. To tutaj też mam nadzieję, że dostaniemy naprawdę coś fajnego.
Mhm.
Nie z wnętrza komiksu, może jakąś dodatkową grafikę, której w ogóle nie ma w środku.
No właśnie. Właśnie, pytanie, czy pod obwolutą będzie okładka taka sama, czy nie? Czy na przykład zrobię manewr, jak był Batman Świat.
Właśnie.
Nie wiem, czy kojarzysz, jak był Batman Świat. Miałeś obwolutę, która była uniwersalna na cały kraj, na cały świat, a w środku okładka była z danego kraju, czyli my mieliśmy okładkę z polskiego opowiadania.
Nie, nie, nie czytałem. Mhm. Mhm. No to fajnie. No, zobaczymy, jak to Egmont zrobi. No co, przejdźmy może do kwietnia, ale zanim przejdziemy do kwietnia, to ja bym chciał wspomnieć o dwóch drukach, których informacje znaleźliśmy niedawno w sieci. A mianowicie Egmont planuje, jeśli chodzi o komiksy DC, z dodruków Trzech Jokerów i Zabójczy Żart.
To powiem Ci, że jestem troszeczkę zaskoczony. Czy z jednej strony Zabójczy Żart jest komiksem wydanym dość dawno temu, ten cienki, ta wersja podstawowa, jest klasyczny, bardzo ważny, bardzo istotny, no i chyba go zabrakło na rynku.
Mhm. Tak. Ale Trzech Jokerów chyba też słyszałem, że tam były problemy, ludzie mieli problem, żeby zdobyć ten komiks w dobrej cenie, nie z rynku wtórnego, za ileś tam kilka razy więcej.
Natomiast czy możliwe, że się dobrze sprzedał, mimo że nie było aż tyle zachwytów. Nie wszystkim ten koncept podszedł po prostu.
Mi się bardzo podobają prace Jasona Faboga.
Geoff Johns i Gareth Lang, więc
Tak, i Jeff Fabok, Jason Fabok.
Frank czy Fabok? Fabok, okej. Jason Fabok. No, okej, no dobre do druki, bo to można czytać niezależnie. Na pewno Zabójczy Żart to jest komiks, który każdy fan Batmana powinien znać.
Tak. Warto znać. No dobra, no może przejdźmy właśnie do tych kwietniowych rzeczy. Punk Rock Jesus i oto z Vertigo. I to jest ciekawostka, bo ten twórca Sean Gordon Murphy będzie w tym roku gościem Festiwalu Komiksów w Łodzi pod koniec września. Ja się bardzo cieszę. Nie wiem, czy ja będę stał w kolejce, bo ja się przyznaję, bywam na konwentach komiksowych, ale <laughs> nie stoję w kolejkach głównie do twórców. <laughs> Nie mam jakoś, wiesz co, trochę cierpliwości, z drugiej strony jakoś wszystko, dużo się rzeczy dzieje wokół i chciałbym, wiesz, jak najwięcej rzeczy, a to stanie w kolejce zabiera czas.
Na pewno. Znaczy, ja też nie jestem osobą, która lubi przychodzić z komiksami, powiedzmy, w takich miejscach. Jak byłem w Łodzi, to raczej chodziło o to, żeby tam poczuć atmosferę, pogadać, coś sobie kupić, a niekoniecznie przywieźć ze sobą tony makulatury, w cudzysłowie oczywiście, żeby mi coś tam podopisywali, ktoś podopisywał.
Tak, tak.
Nie jestem zwolennikiem zbierania autografów.
O, i teraz kolejna pozycja na mojej... A, sorki.
Czekaj właśnie. To podobno to jest bardzo kontrowersyjna historia i może być przez to intrygująca. I to jest chyba Vertigo już.
Ta, rzeczywiście, tak, tak.
To już chyba będzie znaczek Vertigo, co ma znaczenie. Bo Vertigo wróciło.
Tak. Ten komiks w 2012 otrzymał nagrodę dla najlepszego komiksu od portalu ING. Z tych informacji, do których się dokopałem.
No proszę.
No i teraz może kolejna pozycja. Ponownie Tom Taylor, już wspomniany, Tytani, ale polskie wydanie będzie się różnić od amerykańskiego, bo tutaj będą tie-iny do tego wydarzenia Świat Bestii. No i dostaniemy pierwsze 5 zeszytów tej głównej serii o Tytanach.
Tak, przy czym bardzo mnie zastanawia jedno, bo mamy tutaj Świat Bestii, czy tak, mamy w ogóle na początek ważna rzecz informacyjna, dlaczego Tytani, a nie Liga Sprawiedliwości?
Tak.
Bo na chwilę obecną w uniwersum DC Ligi Sprawiedliwości nie ma.
Tak. Znaczy w Polsce nie ma.
Nie ma. W Polsce. No w Polsce mówię, to co jest, tak, to, co jest wydawane w Polsce na chwilę obecną według wydarzeń Ligi Sprawiedliwości nie ma i ktoś musi Ziemi strzec.
Bo już w Stanach jest. Tak. Tak. Nie ma. Tak.
I na koniec chyba drugiego tomu Nightwinga Nightwing robił taką przemowę, że teraz nadszedł czas na Tytanów. Właśnie to jest ten czas Tytanów jako drużyny głównej drużyny będącej obrońcami Ziemi. Ja tu się bardziej zastanawiam, czy skoro mamy tutaj te zeszyty uzupełniające do wydarzenia tego świata bestii, Beast World, czy w ogóle wyjdzie event Beast World?
Wyjdzie. Wyjdzie. Jako drugi ma być wyjść, jako Tytani.
Nie.
Bo ta seria Tytanów ma się zamknąć w 3 tomach, ale Tytanów tylko od Toma Taylora.
Aha, czyli w ten sposób.
Bo nadal oni wychodzą, ale teraz jest od kilku numerów już inny scenarzysta, który się zajmuje ich przygodami, inny rysownik.
Czyli w ten sposób to połączą, czyli nie będzie osobnego tomu Świata Bestii, tylko po prostu będą Tytani, Świat Bestii 1, Tytani, nazwijmy to Świat Bestii 2.
Tak. Prawdopodobnie tak. Jeszcze nie wiem, jaki podtytuł może być tam. Znaczy, no, zobaczymy szczegóły dokładnie, jak to wyjdzie, ale na razie z tego, co pani Martyna Chrzanowska wspominała, to seria ma się zamknąć w 3 tomach, czyli wszystko to napisane przez Toma Taylora odnośnie Tytanów dostaniemy po polsku.
Okej, no dobrze.
No i co? To, co tygryski robią najbardziej, czyli Nightwing. Ja mówię tygryski, to mówię teraz już sobie. <laughs> Ten trzeci tom zawiera numery 101, 109, a seria się zamyka ostatnim numerem pisanym przez Toma Taylora i rysowany przez Bruno Dodo jest ten z numerem 118.
Tak.
To będzie jeszcze przedostatni tom.
Czyli tak. I pewnie jeszcze tam znajdą się dwa anuale, bo z tego co pamiętam, był tam jeszcze jeden anual, przynajmniej dotyczący jakiejś tam postaci z trzeciego szeregu. Jeszcze chyba coś tam było. No to tak właśnie, jak już wcześniej kilka razy wspominałem, tutaj jest w rozmowie między innymi z tobą i Sylwkiem i Adamem, pozdrawiamy ich, że ta seria, tak liczyłem, że w 4 tomach po polsku on się zamknie i tak będzie.
Tak, przy czym ja mam z tą serią tak, że ona w większości mi się bardzo podoba, ale czasami mi potrafią coś, co niektórych zachwyca, mnie po prostu rozwala, wywala z psuje mi w ogóle tam w drugim tomie było pojawienie się Night Mighta, czy jak to się to wymawia, tego dupka, który mi całą,
Jasne, jasne. Tak, tego stworka z dziewiątego wymiaru.
tak, cały klimat, całe napięcie, całą tą dramaturgię danej sytuacji mi po prostu rozwalił. Bo było pstryknięcie i nagle, wiesz, coś, co musieli zrobić, można było to załatwić od tak.
Okej.
Tutaj ważne, że w tym tomie jest to, że zresztą okładka to sugeruje. Mamy Bruno Redondo, który potrafi bardzo, bardzo kreatywnie do spółki z Tomem Taylorem tworzyć zeszyty.
Tak.
Mieliśmy zeszyt, który był jednym przeskakiwaniem postaci, jakby platformówka.
I słynny zeszyt, tak.
I tutaj mamy mieć zeszyt widziany oczami bohatera.
105, 105. Rewelacyjnie to wygląda ci powiem.
Nigdy tego nie widziałem. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie przedstawione, bo to naprawdę coś ekstra.
Ekstra. Tak. I z kolejnych rzeczy DC Horror Sierżant Rock i Armia Trupów. I uwaga, ciekawostka, napisany przez Bruce'a Campbella. Dla fanów horroru to nazwisko słynne od wielu, wielu lat. Oczywiście Martwe Zło, cykl tych filmów. Ogólnie ikona horroru, slasherów. No i Bruce Campbell zabrał się za pisanie scenariuszy. Jak mu to wyszło, nie wiem, bo nie czytałem w oryginale. Mam nadzieję przekonać po polsku. Zapowiada się coś ciekawego na pewno.
Ja powiem w ten sposób. Ja nie jestem fanem horrorów, ale o Bruce'ie Campbellu słyszałem.
Tak.
Więc <laughs> to też generalnie, że to jest twórca, który tworzy filmy takie kategorii B, C, czy jak to się tam potocznie mówi, ale
Tak. Tak, ale przesympatyczny gość ogólnie.
mają one swoich fanów i on wie, co tworzy, dla kogo tworzy i nie udaje, że to jest co innego niż od początku ma być.
I ma z tego frajdę i to mi się podoba, wiesz, w twórcach, że cieszy się z tego, co robi, dla kogo robi i mówię, i o to chodzi.
Tak.
No i co? I chciałem jeszcze, wiesz co, wspomnieć o tym logo, to pani Martyna Chrzanowska dobrze wspomniała, to powtórzę to, co ty powtórzyłeś. No zobaczymy, jak to będzie, bo no wiem, przy kolekcjonerach jest tak, że każdy by chciał to mieć logo zachowane na każdym kolejnym tomie, żeby to ładnie na półce się prezentowało, a nie ciągła zmiana, nie? Zobaczymy.
No zgadza się, bo akurat to jest problem, już był w czasach nowego DCcomics od Egmontu i to się pojawia w momencie, gdy są na przykład dodruki.
Mhm.
Bo masz ty pierwszy tom, dajmy na to, czy pierwsze dwa tomy wydawane ze starym logo, w trzecim tomie wskakuje nowe, po czym dodrukowane
A za dwa kolejne znowu. Tak.
pierwszy tom jest dodrukowywany, już musi być z nowym logo. No są takie problemy. Ale ogólnie rzecz biorąc, patrząc na te zapowiedzi z DC, ja czekam tak naprawdę na coś, co jest zapowiedziane przez panią Martynę, jeden tom w tym roku. No niestety, czyli rządy, przepraszam, Śmierć Supermana, tom drugi, Powrót Supermana. Czy jakoś tak.
Zgadza się.
To jest coś.
Znaczy rządy Supermanów chyba. Nie rządy Supermanów.
Słucham?
Powrót i rządy.
Nie, to będzie Powrót Supermana.
A.
Powrót Supermana, bo generalnie będzie zawierał dwie części, dwie opowieści.
Aha.
Tak jak Śmierć Supermana zawiera śmierć i pogrzeb przyjaciela, to tu będziesz mieć rządy Supermanów i powrót Supermana.
Zgadza się. I tam była ciekawostka, że kolejny tom wyjdzie w 2000, ostatni, ten trzeci, z tej całej epopei związanej z śmiercią, rządami i powrotem Supermana. I uwaga, ten tom chyba najwięcej zawierał materiału, którego do tej pory w Polsce nigdy nie dostaliśmy. A jeśli dostaliśmy od TM Semic, to był mocno pocięty, to czasami kończyło się na jednej pojedynczej stronie. Albo nawet tego nie było.
Chyba tak. Chyba nawet tego nie było, bo ten Semic zdążył upaść, jakby miało do tego dojść. Coś tam przebąkiwano na stronach klubowych, natomiast chyba to nie wyszło. Musiałbym zobaczyć spis zeszytów, ale tego niestety nie zrobił tak fantastycznie jak w Knightfallu. To też trzeba powiedzieć, że jak Egmont wydawał Batman Knightfall, to tam mieliśmy rozpiskę wszystkich tomów wszystkimi zeszytami. To było fantastyczna sprawa.
Ekstra. No i jeszcze ja bym jeszcze wspomniał o tym, co padło właśnie od pani Martyny, że nie będzie tych pakietów, znaczy nie, przepraszam, pakiety Egmontu będą różne opcje, będą testowane i ta najlepsza będzie wybrana przez Egmont i nie będą sprzedawane same pudełka z powodów logistycznych i licencyjnych. To uważam za trudny temat ogólnie, bo moim zdaniem powinna być taka opcja, nie wiem czy limitowana, ale wybór powinien dać dany czytelnikom, no, kupującym.
Znaczy wiesz, jaki jest problem? Wydaje mi się, że nie możesz tego sprzedać osobno, bo masz zupełnie inny VAT, podatki.
Aha, tak, a, to, aha, dobra.
Bo tu jak sprzedajesz komiks, to ma pewnie inne opodatkowanie, jak sprzedajesz, dajmy na to tekturę czy cokolwiek. Więc jedynym rozwiązaniem, które mi przychodzi do głowy, takie, które mogłoby być, tak sobie zastanawiam się, takie w miarę fair, tylko nie wiem, jak to logistycznie załatwić, to to, że dostajesz pudełko gratis z ostatnim tomem.
Mhm.
O, jak w przypadku różnych kolekcji. Ja nie mówię nawet komiksowych.
Ostatni tom serii kupujesz i automatem możesz dostać, albo nawet z opłatą.
Tak.
Plus 5 zł i dostajesz opakowanie. Ale ostatni, żeby było ostatni tom plus to, ale czy to się przyjmie, czy to jest możliwe technicznie do załatwienia pod względem prawnym, nie mam pojęcia, bo nie siedzę w tej branży, więc ciężko mi się do końca wypowiedzieć.
Tak. Nie wiem, zobaczymy. To by było chyba na tyle. Nie wiem, czy chcesz jeszcze coś dodać, podsumować.
Ja chcę jeszcze dodać o tym jednym komiksie z DC Deluxe, który wejdzie w lutym.
Mhm.
Chodzi mi o Supermana na wszystkie pory roku.
O, wow.
Jeżeli chcecie pewniaka Supermana z super historią, z czterech punktów widzenia, plus mega wzruszające one-shoty i nie przeszkadza wam za bardzo.
<laughs> Wytnie się to, sorry. Nie wyłączyłem tego.
Dobra, niech będzie.
<laughs> Dobra, zostawię to.
To nie macie nic przeciwko kresce Tima Sale'a, bo to jest bardzo, bardzo specyficzna kreska.
Tak.
Jeżeli ją uwielbiacie, to ten Superman na wszystkie pory roku, czy na cztery pory roku, to jest komiks dla was. I on będzie w lutym.
Oczywiście. No i tyle. Ja ci dziękuję za dzisiaj. Fajnie było się spotkać. Za czas jakiś, czyli wkrótce spotkamy się, mam nadzieję, ponownie w większym gronie, bo omówimy kolejne zapowiedzi na kolejne miesiące. Ja już mogę uprzedzić, że wkrótce też się pojawi u mnie na kanale. My z Szymonem, może jeszcze ktoś więcej. Przyjrzymy się zapowiedziom od Marvela, od Egmontu wkrótce.
No,
Dzięki ci.
czemu nie? W Marvelu siedzimy trochę mniej, ale coś tam wiemy, więc możemy się podzielić naszymi oczekiwaniami.
Tak. Jasne. Dzięki ci za dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się. Cześć.
Cześć.